To jest czas próby. To jest czas próby i wiele osób jest poddawane presji, także naszych działaczy, my to wiemy. W miejscach pracy, żeby się, a po co się wychylasz, z kim ty się angażujesz, czy wiesz, jacy oni są i tak dalej. Jeżeli jako Polacy damy sobie poprawność polityczną narzucić, ograniczyć swoje prawa do publicznej działalności, bo ktoś uważa, że to jest w złym tonie, to skończymy tak jak Francuzi. To prowadzi dokładnie w to miejsce, albo jak Anglicy, gdzie nie można pewnych rzeczy powiedzieć, bo się wyleci z uniwersytetu, z redakcji, z mediów, ze stanowiska albo z firmy. Ja nie dalej jak kilka dni temu rozmawiałem z naszymi działaczami, którzy pracują w dużych międzynarodowych korporacjach. I oni, niektórzy z nich dostają ultimatum. Albo przestaniesz występować na wydarzeniach swojej partii, no albo się pożegnamy z tobą z pracy. I ludzie wybierają zmianę pracy, bo chcą być wolnymi ludźmi. Tacy ludzie tworzą Konfederację. Zacznijmy od tego, że to my tu jesteśmy drapieżnikiem na scenie politycznej i to my mamy zamiar zjeść ten obecny układ rządzący, pozbawić go władzy.
Ale większości nie będziecie mieli. 20% myślę, że to jest sufit.
Na razie wygląda na to... O, dziękuję za taką prognozę. 20% to byłby dobry wynik, powyżej obecnych sondaży.
No, nie wiem, znakomity to byłby wynik, znakomity.
Jeszcze w styczniu, lutym słyszałem, że sufit dla nas to 7-8% i więcej się nie da, teraz już 3 razy tyle. No, cieszymy się.
Sam to się...
Dla higieny politycznej PiS trzeba odsunąć od władzy. W tej chwili oni są tak samo zdeprawowani jak Platforma po dwóch kadencjach.
Całkowicie.
Rozkradają publiczne pieniądze, są hipokrytami, łamią swoje obietnice wyborcze, prowadzą absolutnie niepoważną politykę, bezczelnie działają, niczego nie konsultują, działają na szkodę w wielu obszarach. Trzeba ich odsunąć. Spowodowali wielką inflację, ich polityka unijna okazała się całkowitym fiaskiem. Odsunąć ich trzeba od władzy, potrzeba zupełnie nowego rozdania. Ja nie mówię jakiego, bo to zdecydują wyborcy. Natomiast Konfederacja nie przyłoży ręki do przedłużenia tego układu. I to, że tam media jeszcze 1000 razy powtórzą, że to jest prawica, to nas w ogóle nie przekonuje. Oni prowadzą socjaldemokratyczną politykę, centralizowali wszystko, co się da, podwyższali podatki, drenują Polaków, zawyżają przestrzeń wolności. No, to jest polityka przygnębiająca, mówiąc najdelikatniej, przygnębiająca najdelikatniej mówiąc. I trzeba tą politykę przerwać, dać szansę jakimś zupełnie nowym ludziom i zupełnie nowej większości.
No panie pośle, ale nie utworzycie rządu. Panie, co można byłoby?
Apeluję do dziennikarzy, żeby przestać traktować nas jak ludzi na sprzedaż, żeby przestać traktować nas jak potencjalne marionetki. Gdybyśmy chcieli być marionetkami albo ludźmi na sprzedaż, to mieliśmy już 1000 okazji, żeby się zapisać do PiS-u, Platformy, albo gdzieś bocznymi drzwiami wejść do PSL-u, albo jeszcze do ruchu Szymona Hołowni, albo jeszcze gdzieś indziej. Naprawdę, mieliśmy do tego wiele okazji. Ja 3 kadencje poza parlamentem spędziłem długie 12 lat, pomiędzy tym jak byłem najmłodszym posłem, a jak wróciłem wraz z Konfederacją. I jeżeli Konfederacja w przyszłości będzie zawierać jakiekolwiek porozumienia, to ja mogę powiedzieć, że one będą transparentne dla naszych wyborców. Nie planujemy żadnych zakulisowych deali, dogadywania się pod stołem, za zamkniętymi drzwiami. Jeżeli będzie taki czas, że Konfederacja będzie rządzić, myślę, że sporządzimy jawną umowę koalicyjną, tak żeby nasi wyborcy wiedzieli, którą część programu chcemy zrealizować, w jaki sposób to zrobimy i żeby widzieli, że zawieramy dobrze wynegocjowane, korzystne porozumienia. Natomiast
Bardziej PiS czy PO bardziej? Tak.
żadne z nich, ja to wprost powiedziałem na konwencji, żadne z nich to są partie komplementarnego zła, zdeprawowane, które mają podejście bardzo niedobre.
Żadne. Panie pośle,